Co na to Twój lekarz? Medyczny podcast.
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Migotanie przedsionków to najczęściej występujący rodzaj arytmii serca. Szacuje się, że problem ten dotyka od dwóch do czterech procent populacji. Prognozy wskazują, że liczba ta będzie rosła. Czy uczucie kołatania to znak, że z naszym sercem dzieje się coś złego? Jakie mogą być długotrwałe konsekwencje migotania przedsionków?
A co na to Twój lekarz?
A dzisiaj twoim lekarzem jest profesor doktor habilitowany nauk medycznych Tomasz Roleder. Dzień dobry, panie profesorze.
Dzień dobry.
Czym tak naprawdę jest migotanie przedsionków?
Serce mamy zbudowane z czterech części, czy może czterech przestrzeni, które działają jako pompy. Mamy dwa przedsionki i mamy dwie komory. Te przedsionki są jak gdyby takim doładowaniem dla komór. One wpychają krew do komór, dzięki czemu ona jak gdyby bardziej się rozciąga i może silniej wyrzucić krew. Czyli jest to pewnego rodzaju idealna pompa dla funkcjonowania organizmów, szczególnie naszego organizmu. I teraz o ile przy prawidłowej pracy serca te przedsionki się kurczą, wpychają krew do komór i potem rozkurczają, w przypadku migotania przedsionków jak gdyby ta funkcja całkowicie ustaje. Te przedsionki nie kurczą się w sensie jako mała pompa, tylko mają takie ruchy robaczkowe, które właściwie powodują jakiś przepływ krwi, ale to już nie jest funkcja pompy.
Czyli to nie jest takie uderzenie, że ta krew jest wypychana jednym ruchem.
Nie, ona po prostu krąży po tych przedsionkach i dlatego też ten, można powiedzieć, wolniejszy przepływ krwi przez przedsionki powoduje, że krew ma tendencję do wykrzepiania w tych przedsionkach i jest takie miejsce właśnie uszko lewego przedsionka, gdzie mogą tworzyć się skrzepliny. I te skrzepliny, jeżeli nie daj Boże polecą do głowy, powodują udar. Jeżeli polecą do nogi, to mogą powodować ostre niedokrwienie kończyn dolnych.
A drogę mają krótką, bo tu z łuku aorty pierwsza tętnica, która odchodzi, to jest tętnica szyjna.
Pień ramienno-głowowy, a potem szyjna.
Tak, tak, i wpychana jest bezpośrednio.
Tak jest. Czy pierwsze są, pierwsze są naczynia wieńcowe oczywiście, ale to jest kazuistyka, żeby to spłynęło do naczyń wieńcowych, natomiast do głowy, ze względu, że jest, są większe te naczynia, jest bardzo łatwo się dostać.
Tak.
Co radzi Twój lekarz?
Czyli tak naprawdę migotanie przedsionków to bardzo groźne schorzenie.
Tak.
Jakie są jego przyczyny?
Przyczynami jest nasze starzenie się, dodatkowo z czynnikami ryzyka takimi jak cukrzyca, nadciśnienie tętnicze, palenie tytoniu czy otyłość. No i też pewne predyspozycje genetyczne, ale nie są jasno zidentyfikowane jakieś geny odpowiedzialne za migotanie, po prostu predyspozycje rodzinne.
Czyli nie mamy takich konkretnych grup ryzyka, że patrzymy o pan, pan, pan i pan, migotanie.
Może dotyczyć każdej osoby, która się po prostu starzeje.
Trzeba się badać. A jeżeli chodzi o migotanie przedsionków, czy jest ono zawsze łatwe do zidentyfikowania? Czy to jest po prostu prosta diagnoza? Robimy E K G, Zakładamy holter i już wiadomo, że ktoś ma migotanie, tak?
Jeżeli pacjent migocze rzeczywiście w danym momencie, a załóżmy utrwalone, jak to mówimy w kardiolodzy, bądź przetrwałe migotanie przedsionków, jest to tak zwane Strassendiagnose, robimy E K G, nie ma tutaj problemu z identyfikacją. Natomiast największy kłopot jest z napadowym migotaniem przedsionków, gdzie napady mogą występować w częstotliwości od jednej na miesiąc, na dwa miesiące, mogą występować do trzech, czterech razy w tygodniu i nasze metody diagnostyczne są ograniczone do czasu, w którym go stosujemy. Możemy założyć tak zwanego holtera E K G, czyli przedłużone monitorowanie E K G od dwudziestu czterech do pięciu dni, czy do siedmiu nawet, i możemy się wstrzelić wtedy i wykryć arytmię, ale może też być trudne. Dlatego też przydatne są właśnie te wszystkie urządzenia przenośne, smartwatche, czy pewne płytki takie, które mogą w danym momencie nam pomóc zdiagnozować arytmię.
Czyli jak pacjent czuje, że coś jest nie tak, wtedy może dokonać pomiaru.
Dokonać pomiaru.
A co czuje pacjent?
Będzie czuł nierówne bicie serca, które mogą towarzyszyć im duszność, zawroty głowy czasami, czy pogorszenie też tolerancji wysiłku, że nagle zaczyna się męczyć z nierówną akcją serca.
Czy może to wiązać z jakimś wysiłkiem fizycznym, z czymś takim? To może się pojawiać w takich momentach, czy nie?
Raczej jest to niezależne od wysiłku fizycznego.
Czyli może też po prostu pacjent siedzieć przy komputerze i nagle czuje, że coś jest nie tak.
Siedzieć, tak jest.
Ojej. Na pierwszy rzut oka wydawałoby się, że tego rodzaju schorzenie mogłoby się pojawiać w momentach, kiedy to serce jest obciążone.
Ono może się pojawiać, tak, w obciążeniach przy wysiłku fizycznym jak najbardziej, ale nie jest to typowa specyfika tej arytmii i ona może wystąpić niezależnie od wysiłku i niezależnie od innych czynników. Często wyzwalaczem mogą być takie rzeczy jak na przykład w wieku starszym zapalenie płuc czy jakieś inne toczące się infekcje.
Ciekawe, co na to twój lekarz.
Czy zdarza się taka sytuacja, że lekarz wykrywa migotanie przedsionków u pacjenta, który nie odczuwa żadnych specjalnych dolegliwości?
Tak, zdarza się. Są chorzy, którzy po prostu chodzą z arytmią i ją bardzo dobrze tolerują, nie odczuwając ją. Niemniej jednak to nie zmienia faktu, że mając tą arytmię są narażeni na ryzyko udaru.
Na te wszystkie przykre konsekwencje są narażeni, mimo tego, że nie odczuwają żadnego dyskomfortu.
Tak jest.
A co z pacjentami, którzy odczuwają dyskomfort, są narażeni i co możemy zrobić farmakologicznie?
My mamy w swoim arsenale kardiologicznym leki antyarytmiczne, które kontrolują rytm serca i mogą zniwelować całkowicie napady migotania przedsionków, bądź kontrolować odpowiednio rytm, jeżeli już nie jesteśmy w stanie przywrócić prawidłowego rytmu i utrzymujemy to migotanie.
I bardzo ważne jest leczenie antykoagulacyjne, czyli tak zwane leczenie, które zmniejsza krzepliwość krwi i tym samym uniemożliwia tworzenie się skrzepów, w tym uszku lewego przedsionka serca i tym samym redukuje ryzyko udaru mózgu.
Czy oprócz udaru jakieś inne powikłania, jakieś inne groźne konsekwencje mogą się pojawić?
Może wystąpić niewydolność krążenia, czyli pacjent zaczyna się szybciej męczyć, dochodzi do obrzęków, dochodzi do pogorszenia funkcji skurczowej serca, jeżeli ta arytmia jest dość szybka i długo się utrzymuje, więc to jest jedno z takich z głównych powikłań. No i wszelakie inne zatory, tak jak mówiłem, obwodowe, na przykład do kończyn dolnych też się zdarzają, rzadko, bo rzadko, ale się zdarzają.
Co na to twój lekarz?
Mówimy o zdrowiu w przystępny sposób.
Zaprasza Dariusz Litera.
Jesteśmy pod kontrolą lekarza, wykryto u nas migotanie przedsionków, jesteśmy poddani terapii, zażywamy leki, które lekarz przepisał nam, one działają. Czy coś w swoim życiu musimy zmienić, w swojej aktywności, żeby na przykład zmniejszyć ryzyko przykrych konsekwencji?
Jeżeli chcemy unikać napadów, no to na pewno wszelakie imprezy związane czy ze spożyciem większej ilości alkoholu, czy spożywanie alkoholu, no będzie bardziej predysponowało do wystąpienia arytmii, gdyż alkohol usuwa nam elektrolity z organizmu, czytaj potas, i to może być trudne wtedy do skontrolowania. No przede wszystkim kontrola czynników ryzyka nadciśnienia, cukrzycy, w miarę możliwa kontrola stresu. Natomiast przede wszystkim to systematyczna kontrola kardiologiczna i szybka reakcja, jeżeli cokolwiek się dzieje.
Jakie są najnowsze terapie w leczeniu migotania przedsionków, panie profesorze?
Dosyć szeroko teraz zaczyna się wykonywać zabiegi ablacji migotania przedsionków, czyli zabiegi polegające na usunięciu miejsca jak gdyby indukcji tej arytmii z przedsionka. Wprowadzono tak zwane zabiegi z dość dużym powodzeniem od paru lat tak zwanej krioablacji, gdzie wymraża się te miejsca. Są to dość krótkotrwałe zabiegi i bezpieczne, bądź też ablacja już taka bardziej skomplikowana z mapowaniem przedsionków, z poszukiwaniem miejsca i też te zabiegi się wykonuje.
I to naczyniami wprowadzamy,
Tak, nie jest to operacja, jest to tak zwany zabieg przeznaczyniowy, który się wykonuje pod kontrolą rentgena. Pacjent jest cały czas świadomy, wykonuje się go w znieczuleniu miejscowym. Nie jest to nic przyjemnego, ale nie jest to zabieg bolesny.
nie zostawia takich trwałych śladów jak te operacje na otwartym sercu.
Absolutnie to jest inna liga.
A co na to twój lekarz?
Jakie perspektywy są całkowitego odwrócenia tej arytmii?
Czy całkowicie trudno mi się wypowiedzieć na ten temat, no ale na pewno skuteczność ablacji sięga około siedemdziesiąt procent. Jest to dużo.
Bo pamiętajmy, że jest to niełatwa arytmia do leczenia. Często trzeba wykonać dwa, a nawet trzy zabiegi.
W jakim odstępie czasu to się robi?
Jest szeroka dyskusja wśród lekarzy kardiologów, którzy, tak zwanych elektrofizjologów, którzy zajmują się tym arytmią i są całe sesje naukowe na ten temat, kiedy robić, kiedy powtarzać, kiedy, bo po każdym zabiegu jest pewien okres, w którym to serce, jak gdyby można powiedzieć, się goi.
Kiedy powinno się tak powtarzać?
Mogą jeszcze występować napady, potem mniej, kiedy wracać, kiedy ponownie robić, czy tego samego rodzaju zabieg, czy inny. Naprawdę o to toczą się dość duże dyskusje naukowe i to cały czas trwa. Niemniej jednak wykonuje się tych zabiegów coraz więcej i populacja pacjentów jest też bardzo szeroka. Przykład jednego z moich młodych pacjentów sześćdziesięcioparoletnich, którzy dzięki ablacji powiedzieli, że oni na nowo funkcjonują, bo on gdziekolwiek wyjeżdżając bał się, że będzie miał napad migotania przedsionków na jakikolwiek urlop, na jakikolwiek wyjazd. I to mu się zdarzało. Po ablacji drugiej udało się to całkowicie zniwelować. Powiedział, że odzyskał w ogóle normalne funkcjonowanie, więc o ile te napady może nie są groźne w danym momencie dla życia, to one utrudniają funkcjonowanie. Oczywiście nie są groźne, jeżeli pacjent jest antykoagulowany, odpowiednio leczony.
A co na to twój lekarz?
Im wcześniej zaczniemy diagnostykę i leczenie migotania przedsionków, tym mniejsze ryzyko bardzo poważnego powikłania, jakim jest w tym przypadku udar.
To znaczy my mamy odpowiednie skale, mamy tak zwaną skalę C H A D S score w kardiologii, w której oceniamy sobie ryzyko danego pacjenta i czy u niego powinniśmy włączyć leczenie antykoagulacyjne, czy nie. Są pacjenci, którzy mają migotanie i go nie wymagają, bo to ryzyko udaru jest w miarę niskie, ale ono w przypadku wystąpienia nadciśnienia, cukrzycy, pewnych przebytych już chorób się zwiększa i wtedy my włączamy to leczenie.
I to wygląda w ten sposób, że pacjent trafia do pana profesora z kompletem badań. Pan profesor spogląda na te wyniki i mówi, no proszę pana, no tu widzimy cukier wysoki, cholesterol również, jest zagrożenie.
Bardziej patrzymy na wywiad lekarski, co było, co jest, jak wygląda leczenie. Liczymy właśnie skalę C H A D S score i na podstawie jej wyniku decydujemy o włączeniu leczenia antykoagulacyjnego.
O leczeniu migotania przedsionków i o unikaniu y, tych groźnych powikłań, tych groźnych skutków, y, między innymi udaru, mówić będziemy w kolejnym odcinku podcastu Co na to Twój lekarz? Naszym gościem jest specjalista kardiologii profesor Tomasz Roleder. Dziękuję, panie profesorze.
Dziękuję bardzo.
Co na to twój lekarz?
Wszystkie odcinki medycznego podcastu dostępne są na stronie twój lekarz kropka net oraz na popularnych platformach streamingowych.
Co tydzień nowy odcinek.